Robert Szadkowski, prezes Suwalskiej Szkoły Lotniczej, został Suwalczaninem Roku 2023. Tytuł przyznało Radio 5, które od lat organizuje plebiscyt, aby wybrać i wyróżnić osoby szczególnie zaangażowane w rozwój miasta i regionu. Wyróżnienie przyznano podczas charytatywnego balu Wieża Serc w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach. Bal zorganizowała założona przez Radio 5 Fundacja Wieża, a dochód z balu trafi na pomoc uzdolnionym dzieciom. Zwycięzcę plebiscytu spośród osób zgłoszonych przez słuchaczy Radia 5 wybrała kapituła konkursu na czele z przewodniczącym Januszem Krzyżewskim, Suwalczaninem Roku 2002. Kapituła doceniła m.in. zaangażowanie Roberta Szadkowskiego w organizację odlotowych Suwałki Air Show, największej imprezy lotniczej w północno-wschodniej Polsce, która w ubiegłym roku zgromadziła kilkadziesiąt tysięcy widzów oraz szansę na zdobycie licencji pilota, jaką Suwalska Szkoła Lotnicza daje młodym mieszkańcom Suwalszczyzny.
Konkurencja w tym roku była wyjątkowo mocna. To, co decydowało w moim przekonaniu o jednogłośnym werdykcie właśnie, to wyjątkowa konsekwencja laureata w dążeniu do celów. On po prostu spełniał swoje marzenia. Jego życiorys to opowieść o dążeniu do realizacji marzeń, marzeń z dzieciństwa jeszcze, tak na niwie zawodowej, jak i w działalności, którą rozkręcił w Suwałkach. Myślę tutaj o organizacji entuzjastów lotnictwa. To nas przekonało.
Suwalczanin Roku 2023 pochodzi z Rawy Mazowieckiej. Już jako malutkie dziecko przejawiał zainteresowanie lotnictwem. Dziadkowie mieszkali bowiem w Tomaszowie Mazowieckim, gdzie miał okazję obserwować samoloty wznoszące się z pobliskiego lotniska. Do Suwałk przybył w 1992 roku, gdzie rozpoczął pracę jako dentysta. 4 lata później założył własny gabinet. Lecząc zęby Suwalczan, poznał miejscowych pilotów i rozpoczął przygodę z lotnictwem. Marzenia z wczesnego dzieciństwa zaczęły się spełniać na tyle, że w 2011 roku stanął na czele Suwalskiej Szkoły Lotniczej. W międzyczasie razem z żoną zbudował klinikę przy ulicy Nowomiejskiej. Jako chirurg stomatolog w ciągu 32 lat pomógł dziesiątkom tysięcy mieszkańców. Suwalska Szkoła Lotnicza pod jego wodzą wyszkoliła ponad 100 pilotów szybowców i ponad 50 pilotów samolotów silnikowych. W ostatnich latach zaangażował się w przygotowania odlotowych Suwałk, największej imprezy lotniczej w tej części Polski i największej imprezy pod względem frekwencji w regionie.
Kapituła konkursu zauważyła, że Suwalska Szkoła Lotnicza dodaje skrzydeł młodym Suwalczanom, daje bilet do lepszej przyszłości, do realizacji marzeń.
Cieszę się, że jako prezes stowarzyszenia mam w tym swój udział, ale nie jestem sam, bo szkoła to grono kilkudziesięciu członków zaangażowanych, pasjonatów lotnictwa. Wierzę, że tych skrzydeł zapewniających młodzieży lepszą przyszłość rozdamy jak najwięcej. Dzięki współpracy z samorządem suwalskim, z panem prezydentem Czesławem Renkiewiczem na czele, zorganizujemy jeszcze wiele wspaniałych wydarzeń. A za sprawą rozwoju lotniska Suwałki będą odlotowe cały rok.
Niestety, Suwalczanin Roku 2023 nie mógł przybyć na wydarzenie. W jego imieniu tablicę odebrał syn Jakub. Zwycięstwa w plebiscycie gratulowali m.in. Bogdan Dyjuk, wicemarszałek województwa podlaskiego, Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk.
Tegoroczny laureat ze wszechmiar zasłużył na to miano. To, co stworzył dzięki swojej idei, pasji, zaangażowaniu i skupieniu wokół wielu osób, instytucji spowodowało, że Air Show jest znakiem Suwałk i regionu podlaskiego. Stąd samorząd województwa podlaskie aktywnie w tym uczestniczy, wspiera i będzie wspierało, aby nie tylko w regionie, ale Air Show Suwałki było znane i rozpoznawalne w całej Polsce.
Suwalczanin Roku jest takim wydarzeniem realizowanym od kilkunastu lat, które pokazuje osoby, które bardzo dużo wnoszą do naszego miasta, wykonują różne zawody, różne profesje, ale na pewno czynią więcej dla lokalnej społeczności i cieszę się niezmiernie, że taka inicjatywa ma miejsce w naszym mieście.
Wydarzenie Air Show jest znakiem rozpoznawczym Suwałk i ci, którzy przyczyniają się do tego, że ta impreza się rozwija z roku na rok, robią wielką rzecz dla subregionu suwalskiego, dla województwa podlaskiego. Też trzeba docenić tych, którzy zaszczepiają w młodych ludziach pasję.
Gratuluję panu Robertowi Szadkowskiemu. Rozsławił Suwałki tą imprezą Air Show. Naprawdę to jest coś, co budzi zainteresowanie bardzo wielu i mieszkańców Suwałk, i okolic, a także gości. Naprawdę świetna promocja Suwałk i naprawdę dobry wybór.
Osoba zasłużona dla Suwałk, szczególnie dla młodych adeptów sztuki lotnictwa. Air Show, nie muszę mówić o tej, można powiedzieć już marka suwalska, nie tylko suwalska, bo przyjeżdżają ludzie z całej Polski oglądać nasze pokazy samolotowe. Serdecznie gratuluję panu Robertowi zasłużony złoty medal.
Werdykt jest bardzo sprawiedliwy, ponieważ dawanie szans młodym zawodnikom na to, żeby wyjść dalej poza Suwałki, żeby móc latać gdzieś dalej, jest bardzo dobrym pomysłem. Myślę, że robi bardzo dużo dobrego dla regionu. Myślę, że to jest bardzo dobry i bardzo udany werdykt.
Podczas balu odbyła się licytacja, z której dochód trafi na pomoc uzdolnionej młodzieży. Obrazy i pamiątki na licytację przekazali m.in. Krystyna Zachwatowicz-Wajda, profesor sztuki i scenograf, Anna i Bronisław Komorowscy, były prezydent Polski, malarka Elżbieta Murawska, Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk. Partnerem strategicznym wydarzenia było województwo podlaskie, sponsorem złotym firma Malow, sponsorem srebrnym firma Stolar, a patronem honorowym prezydent miasta Suwałki.